Dziś będzie o portfolio, którego nie macie. Jeśli włączyłaś sobie to wideo, to prawdopodobnie jesteś w tym miejscu, że chciałabyś pracować jako social media manager, ale nie masz żadnego doświadczenia. Ani jednego klienta, którego mogłabyś pokazać jako swoje portfolio, ani jednego przypadku, który mogłabyś się oprzeć, rozmawiając z potencjalnym klientem. Więc w sumie dobrze, że trafiłaś na to nagranie. Dzisiaj Ci pokażę kilka opcji, które możesz wykorzystać, nie tylko żeby wzmocnić poczucie własnej wartości w kontekście pracy social media managera, ale opcji, które możesz wykorzystać właśnie, żeby to swoje portfolio zbudować, nawet jeśli nie masz umówionego żadnego klienta. Nazywam się Monika i w naszym teamie Insta Partnerki zajmuję się wizerunkiem, komunikacją i zaangażowaniem. Słuchaj, ja założyłam tekstualnego bloga w 2011 roku, czyli odejmuję w pamięci, <laughs> było to 14 lat temu i pamiętam, że założyłam go nie po to, żeby być blogerką, ale po to, żeby moi klienci, a pracowałam wtedy jako copywriterka, mogli mnie poznać, czyli mogli mnie znaleźć w internecie, mogli zobaczyć, jak piszę, mogli się ze mną zapoznać, zaprzyjaźnić i zostawić u mnie pieniądze. I taki był mój cel, kiedy zakładałam bloga. Wtedy jeszcze to była tekstualna.blogspot.com, ale schemat możesz wykorzystać na Instagramie, czyli schemat może być ten sam, bo chcę Ci zaproponować taką opcję, żebyś zbudowała na Instagramie swój nowy profil, profil Twojej marki osobistej, na którym właśnie będziesz ekspertem dla osób, które o Instagramie wiedzą znacznie mniej niż Ty. Nawet jeśli w skali od 0 do 10 oceniasz swoją wiedzę na temat Instagrama na 4, to pamiętaj, że zawsze jesteś ekspertem albo możesz być przewodniczką dla osób, które swoje poznanie Instagrama oceniają na 3, albo na 2, albo na 0. Jak to może wyglądać? Jeśli założysz konto swojej marki osobistej na Instagramie albo przekształcisz swoje istniejące konto na konto marki osobistej, czyli konto profesjonalne, możesz wybrać jedną z dwóch opcji. Oczywiście tych opcji jest mnóstwo, ale ja Ci chcę przedstawić takie dwa kierunki. Po pierwsze, możesz razem ze swoimi obserwatorami wdrażać się w pracę social media managera, czyli przez to, że pokażesz, czego się uczysz, jak pracujesz, co poznajesz, jakie postępy zanotowałaś na swoim instagramowym koncie, no to zbierasz wokół siebie jakąś tam społeczność, ktoś już Ciebie śledzi. Nawiązuję do tego, że my jako obserwatorzy lubimy mieć komu kibicować, czyli że jeśli razem z kimś wzrastamy, doświadczamy czegoś wspólnie, no to jakby tej osobie kibicujemy, więc jesteśmy do tej osoby dobrze nastawieni. To jedna z opcji, którą możesz wykorzystać, czyli prowadzisz swoje konto na Instagramie, opisując siebie, swoją drogę, swoje umiejętności, swój progres. Czyli pokazujesz właśnie swój progres, co może zaimponować przyszłym klientom. Dzięki temu ktoś po prostu poczuje się z Tobą związany, poczuje się bezpiecznie z Tobą w tej przestrzeni instagramowej i być może powierzy Ci swój profil do prowadzenia na Instagramie. A druga opcja to jest po prostu prowadzenie konta początkująco-eksperckiego, na którym mogłabyś dawać rady właśnie osobom, które dopiero zaczynają w ogóle myśleć o tym, żeby budować cokolwiek na Instagramie, czyli byłabyś taką przewodniczką dla osób totalnie początkujących i jednocześnie mogłabyś oferować swoje usługi. Czyli masz dwa kierunki. Z jednej strony jesteś przewodniczką, matką przewodniczką na Instagramie dla osób, które w tym zestawieniu, czyli od 0 do 10, jeśli Ty oceniasz się na 4, no to te osoby oceniają się od 0 do 3. Możesz być ich wsparciem. Co jest ogólnie fajnie, ponieważ jeśli jesteś też osobą początkującą, no to tak jakby nie onieśmielasz swoimi zasługami i nie ośmielasz swoim doświadczeniem, tylko właśnie osoby, które na tym Instagramie nie czują się jeszcze komfortowo, z Tobą mogą się poczuć komfortowo bardziej, bo po prostu ich nie onieśmielasz. A z kolei druga opcja to jest budowanie właśnie swojej marki osobistej, a także opisywanie swojej drogi od zera do pro social media managera, dzięki czemu osoby, które Cię obserwują, mogą iść razem z Tobą, czyli mogą wzrastać razem z Tobą, co też sprawi, że będą zaangażowane w Twoje życie. No i być może zarobisz tę instagramową walutę, czyli insta-lojalność. Jest to jedna z opcji. Najprostsza to jest opcja, którą możesz zrobić tu i teraz z miejsca, ale chodzi o to, żeby umieć prowadzić konta klientów. Konta firmowe, konta projektów, być może startupów. I zastanówmy się, gdzie możesz zdobyć pierwszego klienta. Takiego, który nie sprawdzi Twoich umiejętności, taki, który nie będzie szukał u Ciebie potwierdzenia, ile Twoi klienci zarobili dzięki Twojej pracy przez ostatnie pół roku albo przez ostatnie 3 lata, bo też tak bywa. I myślę sobie od razu o takich miejscach, takich firmach, takich stowarzyszeniach, fundacjach, projektach, które po prostu potrzebują pomocy, które nie mają raczej budżetu na to, żeby zatrudnić profesjonalnego social media managera, ale potrzebują wsparcia w niemal na każdym serwisie społecznościowym. I w skrócie takimi przestrzeniami, takimi firmami czy stowarzyszeniami są na przykład schroniska dla zwierząt albo inne takie stowarzyszenia, które pomagają. Czy to dzieciom, czy to właśnie zwierzętom, jakby na tym się skupmy, bo nie chodzi o to, żeby wybierać tematykę tych stowarzyszeń. Dlaczego opłaca Ci się poświęcić swój czas na to, żeby pomóc w mediach społecznościowych jakimś fundacjom, stowarzyszeniom. Jakby mówię tutaj jakby słowo klucz schronisko, ponieważ najczęściej spotykamy się, przynajmniej tak mi się wydaje, z działaniami schronisk w mediach społecznościowych. Uważam, że to jest świetny przykład, więc na tym przykładzie się skupmy. Jeśli pomagasz jakiemuś schronisku działać na Facebooku, na Instagramie, ogólnie w mediach społecznościowych, prawdopodobnie zrobisz to za darmo, prawdopodobnie zrobisz to pro bono, prawdopodobnie zrobisz to za rekomendację i za tę możliwość sprawdzenia swoich pomysłów. Idź w to. Oczywiście ja wiem, jak to brzmi, że praca za darmo, co to za praca i tak dalej, ale jeśli nie masz doświadczenia, to gdzieś to doświadczenie musisz zdobyć. I to jest logiczne, że najszybciej zdobędziesz je proponując pomoc, a nie współpracę albo pracę. I ta pomoc właśnie takiemu schronisku jest świetna. Dlaczego? Bo bardzo szybko zobaczysz efekt, bo będziesz mogła jakby odbić wszystkie swoje pomysły, będziesz mogła je zastosować. I schroniska zazwyczaj mają już określoną społeczność i ta społeczność jest bardzo żywa i zaangażowana i reaguje na to, co się dzieje na profilu takiego schroniska, więc będziesz miała od razu feedback, czy Twoje działania przynoszą efekt, czy nie. I ten efekt jest mierzalny nie tylko w ilości lajków, ale też w tym, czy działania schroniska przynoszą efekt na przykład w postaci ilości zwierzaków, które odnalazły swoje domy po jakiejś tam akcji w mediach społecznościowych. Więc zobacz, że to jest w ogóle super sposób. Z jednej strony zdobywasz doświadczenie w boju. To nie jest tylko tak, że teoretycznie działasz na Instagramie, próbujesz jakieś rzeczy i komuś się to może spodobać. Proponujesz swoją pomoc, ale przy okazji naprawdę uczysz się naprawdę wielu rzeczy. Od organizacji na przykład sesji zdjęciowych, po kontakt z osobami, które jakby piszą wiadomości prywatne, piszą komentarze. To jest fajny sposób, żeby zdobyć doświadczenie i po prostu pierwszą rekomendację. Więc zastanów się, czy masz w swoim czasie, w ciągu tygodnia przestrzeń na to, żeby pomóc w przestrzeni mediów społecznościowych jakiemuś schronisku albo jakiejś fundacji, która pomaga dzieciakom. Kto Ci jeszcze może pomóc zdobyć doświadczenie na Instagramie? No oczywiście, że rodzina i znajomi. Tak jakby rodzina i znajomi to jest słowo klucz. I myślę sobie, że jeśli zaczynamy i nie mamy żadnego wpisu do portfolio, to raczej rodzina i znajomi o ten wpis w portfolio nie zapytają. I tak sobie możemy oczywiście teoretyzować i na pewno zaraz będzie jakiś komentarz, że z rodziną się dobrze wychodzi tylko na zdjęciach, ale słuchajcie, Cel uświęca środki. Jeśli potrzebujesz dowodu słuszności, jeśli potrzebujesz w jakiś sposób zdobyć dowód swojego zaangażowania, swoich umiejętności, no to najszybciej otrzymasz tę szansę od rodziny i znajomych, szczególnie, że być może już wiesz, kto potrzebuje takiej pomocy. Tobie zostawiam już tę decyzję, czy współpracujesz z rodziną i znajomymi za darmo, w barterze, za wpis do portfolio, za doświadczenie, czy za minimalną stawkę, czy za normalną stawkę. Jak sobie ustalisz, tak będziesz miała, natomiast sięgnij po tę pomoc, którą może Ci ofiarować ktoś z rodziny. Co mam na myśli? Mam na myśli po prostu przestrzeń testową, gdzie możesz zacząć, gdzie możesz się zaczepić, gdzie możesz zrealizować swoje pomysły, gdzie możesz po prostu nauczyć się, jak regularnie, spójnie i konsekwentnie prowadzić profil na Instagramie. Jeśli nie masz odwagi nawiązać współpracy z kimś totalnie nieznajomym, jeśli nie masz jeszcze odwagi, żeby zmierzyć się z kimś, kto już ma doświadczenie, to zdobądź to doświadczenie na spokojnie, w ramach właśnie jakiejś przyjaźni albo w ramach rodzinnych relacji. Zapytaj, czy możesz komuś pomóc. Poświęć miesiąc, 2 miesiące zaangażowania, żeby móc się czymś pochwalić, żeby już następna rozmowa z klientem nie była stresująca na zasadzie, Boże, żeby tylko się nikt nie zorientował, że nie mam żadnego klienta w portfolio, tylko żeby już rozmawiać, podając jakieś konkretne przykłady, żeby już nie musieć ściemniać, no bo umówmy się, jeśli nie czujemy się zbyt pewnie, to często skręcamy w stronę ściemy, żeby tylko poczuć się lepiej i ten dyskomfort swój jakoś tam załagodzić. Można to zrobić inaczej, nie ściemniając, nie udając, że mamy większe doświadczenie niż mamy, tylko to doświadczenie zdobyć na bezpiecznym gruncie, często takim mniej wymagającym, czyli współpracować z rodziną i przyjaciółmi, którzy dadzą nam po prostu szansę. Jest kolejny sposób. Uważam, że jest świetny, bo możesz zrobić to po swojemu, nie pytając nikogo o zdanie, o radę. Nazwałyśmy to z Emilią kontem pokazowym. Tak jak są domy pokazowe albo mieszkania pokazowe, tak możesz zrobić konto pokazowe na Instagramie. Nie jedno. Co branża, to możesz zrobić nowe. Konto pokazowe to jest konto, które oczywiście mogłoby być kontem wymyślonej firmy albo wymyślonej branży. Czy można wymyślić jakąś branżę? Nie wiem. W każdym razie może być to coś, co nie istnieje, ale pokazuje Twój kierunek myślenia, to jakbyś zorganizowała konto na Instagramie, no na przykład firmie z branży rozwoju osobistego albo firmy z branży jakiejś medycznej, ale ja mam troszeczkę inny pomysł. Znaczy ten pomysł zostawiam Ci do przemyślenia, ale ja bym konto pokazowe zrobiła troszeczkę inaczej. Połączyłabym moje umiejętności graficzne, czyli pokazałabym to, jak ja widzę, wybierzmy sobie jakąś branżę, będzie mi łatwiej. Na przykład studio jogi albo coś coś szerszego, czyli właśnie branża wellness albo branża dobrostanu, zwał jak zwał. Stworzyłabym konto pokazowe, no na przykład związane z ciałem, z ruchem, z jogą itd., itd. I na tym koncie opowiadałabym, co bym zrobiła, gdyby i dlaczego. Czyli gdybym prowadziła studio jogi, użyłabym takiego i takiego formatu, ponieważ według badań ludzie reagują na to i na to częściej niż na to i na to. W tym miejscu wykorzystałabym taki i taki format, ponieważ jest to w trendzie i według badań jest skuteczniejsze o ileś tam procent. Czyli połączyłabym trochę swoją wizję konta na Instagramie z edukacją przyszłych klientów, tak żeby im uzasadnić, dlaczego wybrałam taki, a nie inny format, taki, a nie inny kolor, taką, a nie inną grafikę. I myślę sobie, że to robi dobre wrażenie, ponieważ jakby już z góry odpowiadamy na pytania potencjalnych klientów. Jednocześnie myślę sobie, że też robimy dobre wrażenie, ponieważ jeśli dzielimy się wiedzą, jeśli ta wiedza podana jest w takiej formie, która pokazuje naszą pewność siebie i to, że się interesujemy tymi mediami społecznościowymi, że znamy jakieś nowości, że umiemy uzasadnić nasz wybór, no to to jest dla nas plus 10 do lansu, czyli że z jednej strony robimy dobre wrażenie, pokazując portfolio, którego nawet nie mamy, czyli same sobie stworzymy portfolio, żeby zaimponować i zainteresować przyszłych klientów naszą ofertą, a z drugiej strony jeszcze ich edukujemy, czyli sprawiamy, że oni się czują lepiej, ponieważ wiedzą więcej. Uważam, że jakby idea tych kont pokazowych jest super, można to ująć naprawdę z każdej strony, ale to jest po prostu wyjście dla osób, które koniecznie chcą, może nie to, że koniecznie, ale po prostu chcą działać na Instagramie, mimo tego, że nie mają doświadczenia i mimo tego, że nie mają klientów, których kontem mogliby się pochwalić w rozmowach właśnie z potencjalnymi klientami. Warto robić konta pokazowe, można ich robić mnóstwo, można je zrobić dla każdej branży, po to, żeby jeśli klient zapyta, no dobrze, ale czy masz jakieś doświadczenie w tej branży, czy jest jakieś konto, które prowadziłaś na przykład właśnie w branży wellness i spa, to zamiast odpowiedzieć, że no niestety nie i kropka, bo to jakby nie daje żadnej podstawy do dyskusji, do pociągnięcia tematu, no to odpowiadasz, nie mam jeszcze doświadczenia w tej branży, ale, i to jest właśnie to ale, że nie kończysz rozmowy tym, że czegoś nie masz, tylko idziesz dalej, masz argument. Nie, ale proszę spojrzeć, tak wyobrażam sobie profil studia jogi. Wybrałam takie kolory, ponieważ one kojarzą się z tym i z tym, taka jest symbolika, takie są wyliczenia, takie są wyniki badań, takie są rezultaty.
I robisz wrażenie, mimo że można by powiedzieć, że nie masz żadnego doświadczenia. Myślę, że warto to przećwiczyć. Trzymam kciuki. Jest jeszcze jeden sposób na to, żeby pokazać swoje umiejętności czy swoje pomysły, nie mając portfolio. Jest taki serwis Behance. Jest, no ja bym go nazwała serwisem dla grafików, ale jeśli masz tam konto, możesz stworzyć sobie tam po prostu portfolio, jakąś wizytówkę, pokazać to, co do tej pory robiłaś, niekoniecznie tworząc PDF-y z ofertą, których tak naprawdę nikt nie ma ani czasu, ani ochoty oglądać. I to też jest dobra rada, mam wrażenie, dobra rada dla Was. Nie twórzcie ogromniastych PDF-ów z opisami, czego jeszcze nie umiecie, ale co na pewno będziecie umieć za jakiś czas, ponieważ mam wrażenie, że ludzie nie mają czasu, żeby zapoznawać się z jakimiś długimi opisami. To, co chcą zobaczyć, to konkret. Oczywiście można podawać linki do profili, które się prowadzi, ale jeśli nie masz tych profili, jeśli nie masz linków do nich, to możesz podać to portfolio zupełnie w innej formie. Oczywiście nawołuję do tego, żeby tworzyć konta pokazowe, ale równie dobrze można po prostu zebrać w całość to, co się zrobiło do tej pory. Jakieś fajne grafiki, jakąś karuzelę, jakiś tekst może właśnie w formie graficznej. Można to wrzucić w Behance i stworzyć swoją taką wizytówkę, nawet jeśli pozornie nie mamy się czym pochwalić, no to jednak jak to zbierzemy w całość, to wyjdzie, że jednak mamy coś, co może zainteresować potencjalnego klienta. Ten filmik ma być dla Was inspiracją, żeby się nie poddawać. Na pewno mnóstwo z Was dopiero myśli o pracy na Instagramie. Zastanawiacie się, co zrobić, żeby mieć pierwszego klienta i boicie się tego bardzo. Jest jakby ten próg jest czasami nie do przejścia, że z jednej strony chcemy, ale nie mamy zasobów, nie mamy tych klientów, nie mamy tego, w cudzysłowie, wpisu do portfolio, który by otworzył nam wszystkie drzwi. Więc skoro nie mamy tego wpisu do portfolio, to sobie stwórzmy ten wpis do portfolio. Musimy pomóc swojemu szczęściu i dzisiaj w tym filmiku podzieliłam się z Wami kilkoma sugestiami, które prawdopodobnie sama bym wybrała, gdybym zaczynała teraz działania na Instagramie. Być może zrobiłabym konto pokazowe tak, jak stworzyłam 14 lat temu bloga, mojego bloga copywriterskiego. Dajcie znać w komentarzu, od czego byście zaczęły, gdybyście startowały od zera jako social media manager. Albo jeszcze lepiej, zostawcie w komentarzu wiadomość, co zrobicie teraz jako osoby początkujące.